Tengo mapa que me lleva a El intento de una Una historia y muchas ganas de poder vivir Abrir Mogę? Ale wszyscy mają humory. Co się stało? Wszyscy są? Pani Alba nie mogła jechać z nami, ale nie martwcie się, dołączy później. Mama zawsze robi zamieszanie. Dlatego to Ty musisz dać sygnał do odjazdu. Dobrze. Panie kierowco, odjazd. Spójrzcie na niego. Nie dotykaj mnie. Jesteś strasznie poważny. To nic takiego. Nie gadaj. Widać, że coś ci gryzie. Naprawdę nic mi nie jest. Mm. Trudno jest biegać i jak i mi i jako ludzie. Tak bebe. szybko? Jak się masz, kochanie? Bebe, lespa, Idę do spa z Celinem i Może pójdziesz z nami? Jesteśmy w sanktuarium, gdzie mamy kontakt z naturą Właśnie, dajcie mi krzesło Usiądź z nami Nie, ale zjemy razem kolację Bardzo cię kocham, ty mnie też? Co robisz, głupku? Ty też, Teo Chodź tu Nie, nie znoszę was Nie zabaw zbyt długo Na razie Jak pięknie Zazdrościcie mi? よしこんな感じ。